Cześć kochani, witajcie w nowym vlogmasie na naszym kanale. U nas nic się nie zmienia, ja znowu jestem na domie. No i co mam w planach? Ogarniać podłogę. Wczoraj Mateusz, zobaczcie, tu są nasze lamele. Wczoraj Mateusz był jeszcze w sklepie, dobrze, że była w sumie niedziela handlowa, bo właśnie mógł to tu przywieźć. Niestety zajęło mu to jakieś znowu 2 godziny, bo wiecie, pakował to do samochodu i max mu się mieściły 3 takie jakby opakowania, bo to są potrójne jakby te lamele, jak widzicie, to jest na, ja już pokazywałam wam je, to jest na czarnej takiej płycie i jest taka animacja, chciałam powiedzieć, ja cię kręcę, imitacja drewna, bo to jest płyta MDF bodajże, jest tak oklejona na właśnie dębowy kolor. O, a ja się tu odbijam w folii. No i wiecie, i znowu mu to tam zajęło jakieś 2 godziny, się boroczek naszarpał, a obiecał sobie, że nie, niedzielę to tu na pewno już nie spędzimy. No i znowu niestety musiał to zrobić, bo dzisiaj przyjdzie pan Maciek położyć nam na tą ścianę lamele. Tata w sobotę też już wywiercił dziurki na stojak. Tak się prezentuje ten nasz stojak pod telewizor. On jest taki ruchomy, czekajcie, nie wiem jak to działa. O właśnie, można sobie ustawić go jak się chce. A telewizor będzie dość pokaźnej wielkości, bo Mati tu zaznaczył, więc on jest no dość duży, ale to zobaczycie już potem efekty. Tu jest lustro, bo pan od luster też, pan szklarz ma też dzisiaj przyjechać koło 10-11, żeby nam je montować. O tu zobaczcie, to jest właśnie lustro, to w którym się odbijam, to jest lustro do przedpokoju, takie okrągłe, chcemy LED pod spód. To pan właśnie szklarz musi jeszcze takie płyty specjalne przywieźć. Tu jest moje lustro, tylko jest obrócone w drugą stronę, żeby się tam nic z nim nie stało. To jest lustro do sypialni, takie jedno półkole też będzie przy mojej toaletce u góry. No i tak się to prezentuje. Ogród zimowy niedokończony, to już widzieliście. No a dobra, ale ja już nie gadam, tylko biorę się za robotę, no bo jak widzicie po tym malowaniu tu tak trochę się nabrudziło. Żałujemy, że jednak nie rozłożyliśmy tak porządnie kartonów, bo wiecie, jak te takie kartony tylko tak na ziemię pokładliśmy albo rozłożyliśmy folię, to wiecie, ktoś zahaczył, ktoś coś gdzieś przeszedł i to niestety się wszystko poroznosiło, więc ja biorę się za sprzątanie, żeby już to tak wymyć i żeby już było tu całkiem tak ładnie i przyjemnie. To jeszcze wszystko pójdę wynieść na śmieci. No i tak się to mniej więcej prezentuje, moi drodzy. No tu jeszcze jest dość znaczący rozgardiaż, ale u góry już jest całkiem przyjemnie i fajnie. Hanusia, gdzie my jedziemy?
A to windy do taty.
Windą do taty. Tata już z Miłkiem wszedł, a my jedziemy, bo Hania sobie siedzi w wózku, bo się przespała w samochodzie. A my idziemy oglądać materace. Ty już masz materac i łóżko. Mama już też ma z tatą łóżko, a właśnie muszą zobaczyć materac i jeszcze dla Miłka będzie materac też.
A ja dla niego.
No kupimy jakiś, posprawdzamy, no.
Jaki? Jaki?
Uuu, tata tam jest, <laughs> już czeka na nas z Miłkiem. <laughs> Opsa. Uuu.
Ale wysoko.
No wysoko, a tak fajnie, świecą się lampki świątecznie. <laughs> A Miłek co, śpi?
Dzień dobry.
To jest życie.
Witajcie, idziemy oglądać materace.
No.
No jeżeli chcemy spać w naszym nowym domu w nocy z 23 na 24, no to musimy mieć na czym, a my jeszcze mamy łóżko, ale nie mamy materaca. I dzisiaj musimy ten materac wybrać i wydaje mi się, że
Ej, chciałabym różową kanapę.
chciałabyś różową kanapę?
Patrz, tam jest różowa kanapa.
No. A może być taka biała króliczkowa?
Tak.
<laughs>
Dobra, to chodźcie.
Ale taka fioletową, chcę taką kanapę.
A wiesz, co ja ci zamówiłem w ogóle?
Jaką?
Wczoraj. Uchwyty do twojej szafy. Chcesz zobaczyć, jaki ci zamówiłem? To czekaj.
Co zamówiłeś tak?
Takiego motylka. Taką gwiazdeczkę, hipopotama.
Wow.
Jednorożca ci zamówiłem.
Podobają ci się?
Fajna?
Tak, jednorożce.
Takiego jednorożca ci zamówiłem.
Tak.
Kochani, my nie zwalniamy tempa. Dzisiaj jest wtorek. Chcielibyśmy pójść spać do naszego nowego domu w piątek, z piątku na sobotę, czyli z 23 na 24 grudnia na Wigilię, żeby już rano w Wigilię obudzić się w swoim własnym domu. No i żeby zrealizować ten plan, bo naprawdę jest jeszcze dużo roboty, to ja dzisiaj pojechałam właśnie idę po kołdry i poduszki. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko załatwić i kupić, no bo nie wiem, czy kojarzycie, wiecie, ale jak myśmy się wyprowadzali z naszego poprzedniego domu, to właśnie kołdry, poduszki poszły up, tak samo niektóre takie rzeczy z zastawy, typu, wiecie, talerze, jakieś szklanki, które już były takie średnie, to nawet tego nie pakowałam, nie brałam. No to jeszcze IKEA też mnie czeka, ale chyba już nie przed świętami, bo coś tam mi zostało, a to już później po świętach sobie na spokojnie zrobię. Sorry, że ja tak w ogóle ciągle się trzęsę, ale Miłoszek mi zasnął i teraz się coś budzi. Chciałam jeszcze wam to szybko opowiedzieć i go tu tak, wiecie, bujam w tym foteliku. No i do sedna, czyli nie mamy kołder poduszek i dzisiaj jest taki plan, żeby to załatwić. Mam takiego fajnego, sprawdzonego pana, wiecie, bo chodzi mi o kołdry z pierza, poduszki raczej też, no nie wiem, zaraz zapytam, co jest jakby najlepsze, no pewnie tylko sam pierz, no ale zobaczymy, jak też cenowo to będzie wyglądać. No i jak uda mi się tylko coś kupić, a mam nadzieję, że się uda, bo żeby tam z piątku na sobotę spać, to wypadałoby mieć <laughs> kołdry i poduszki. To oczywiście dam wam znać i może jakoś uda mi się nawet pokazać, ale to już chyba na domie, bo plan jest taki, żeby to kupić, włożyć do auta i zawieźć prosto do naszego nowego domu, żeby to już tam czekało, a później już tylko ubierzemy w pościel jakąś starą, bo już naprawdę teraz nie będę szukać jakiejś fajnej, nowej pościeli, a chodzi o to, żeby się przespać, a po kolei, wiecie, powolutku, pomalutku będziemy sobie wszystko urządzać, robić, zwozić i tak dalej. No. Teraz to bardziej ten dom, jak w piątek uda nam się tam pójść spać, to to będzie, wiecie, takie bardziej hotelowe. Coś sobie tam spakujemy, żeby można było sobie iść na te święta, no i potem oczywiście już mieszkać, no bo po świętach od razu zaczynamy, wiecie, akcja przeprowadzka i zwozimy wszystko, toniemy w tych kartonach i po kolei sobie układam do szaf. Taki mamy plan, tym bardziej, że Mateusz, tak jak już chyba mówiliśmy, ma urlop aż do 8 stycznia, więc może mi pomóc albo przy dzieciach, albo przy układaniu. Będzie wybierać. Będziemy się pewnie dzielić, jak zawsze, bo to cały dzień przy dzieciach, też można dostać do głowy i cały dzień układać jakieś tam rzeczy z kartonów też można dostać do głowy. Dobra, już nie gadam, tylko idę, nie wiem, muszę go wziąć w tym foteliku. Ale chociaż już jest jakiś taki, się obudził, może go do wózka wezmę, to sobie popatrzy. <coughs> No, katar. Kaszel jeszcze trochę nie męczy, ale już naprawdę jest spoko. Jest dobrze po tym antybiotyku. O, zobaczcie, mama tragarz. Udało nam się kupić nie wszystko, znaczy wszystko udało mi się kupić i zapłacić, ale w piątek dopiero będzie można odebrać resztę. Są poduszki. Poduszki pani mi poleciła z półpuchu, tak to było? Półpuch.
No.
Bo wiadomo, że poduszki...
Kołdra puchowa.
Tak, poduszki wymieniamy częściej, wiecie jak to jest.
Tak, no. Pół.
No to taka poduszka jedna 65 zł, mamy dwie, będzie jeszcze dla Hani taka sama.
Ale to pani musi właśnie uszyć. Kołdry, zdecydowałam się na kołdry puchowe, no one niestety są najdroższe, no ale też są najlżejsze, a dają takie ciepło, jakby były grube, więc no wszystko tak jak powinno być. To dwie takie kołdry, bo my z Mateuszem nie śpimy pod jedną kołdrą, tylko potrzebujemy dwie, czyli 160 na 200 centymetrów, takie dwie, mam jedną, będzie do piątku kolejna. I dla Hani też będzie, tak jak powiedziałam, taka sama poduszka i kołdra też, tylko pani powiedziała, że jak do dziecka, to nie puchowa, tylko jakiś też półpuch. Taka ma być, 1,40 m na 2 metry. Taką będzie Haneczka miała poduszkę i kołdrę, a teraz zobaczcie, bo wczoraj już się coś tu pojawiło. Są lustra. Jest jedno lustro, proszę bardzo.
Moje zakryjone.
Ojeju, jest drugie lustro. Jak się to wszystko powoli zaczyna prezentować. Ja sama nie widziałam, jeszcze w toalecie jest chyba.
Super, naprawdę z tymi lustrami, bo to powiększył jeszcze, nie?
No.
Bardzo fajnie.
Teraz zobaczymy toaletę i górę.
Ja też nie widziałam, pierwszy raz no.
No.
A tam jeszcze te lustro, też patrz jak to powiększył, tak żeby tam jeszcze o to chodziło, żeby to wizualnie
<laughs> No. No, właśnie o to chodziło, nie? No. Kochani, dzisiaj to jest ten dzień. Mateusz obchodzi swoje urodziny, 33, takie chrystusowe, tak się u nas mówi. W każdym razie, no, nie będziemy ich jakoś szczególnie świętować. Mati był dzisiaj w pracy, a teraz prosto pojechał do naszego nowego domu, żeby dalej z moim tatą tam ogarniać. Mają dzisiaj jeszcze poskładać chyba nasze łóżko, przykręcić lampy, bo my naprawdę, ojeju, a Miłek coś dzisiaj nie w humorze. My naprawdę chcemy iść tam właśnie w piątek na pierwszą noc, no ale w związku z tym, że nie będziemy tego tak jakoś szczególnie świętować, nie ma czasu, żeby wyjść, nawet chcieliśmy jechać na ten jarmark w Katowicach, ale też sobie odpuściliśmy, no bo jeszcze tam jest dużo roboty. I tak jak mówię, jak chcemy tam pójść spać, no to trzeba jeszcze pracować niestety. Przyjemności będą potem, ale w związku z tym, że te urodziny jednak obchodzi, no to postarałam się tak... Ojej, co się dzieje, Kicia? Kicia, hello! Miłek coś nie w sosie, nie, Haneczko? Tak średnio żeśmy się postarały, ale przynajmniej jak tata wróci, to będzie miał... Co tata?
Urodziny.
Urodziny to tata już ma, ale co on tu ma? Laurkę zrobioną przez Haneczkę, kochanemu tatusiowi, proszę bardzo, życzenia, jakieś pieczątki, Haneczka tu sama ozdabiała. No i co my tu mamy? O, światło się odbija, sushi. Właśnie teraz pani nam przywiozła, zamówiłam sushi, że jak tata wróci po pracy, żeby sobie mógł tak przynajmniej trochę poświętować, zjemy sobie sushi.
Ja lubię takie żelki.
Kupiłam... No, żelki lubisz, a sushi lubisz?
Nie lubię.
Mhm. A mówiłaś, że będziesz jadła, to jest ryż, nic takiego i rybka, a ty lubisz ryż i rybę.
Lubię.
No i właśnie kupiłyśmy jeszcze złote misie z Haribo, bo Mateusz bardzo lubi.
A gdzie jest ryż?
Czekolada, Milka, Oreo na osłodę życia. No i tak to właśnie wygląda, tak?
I jeszcze tam coś jest.
Co jest?
Pokażę wam.
A tam, dobra, od babci prezent, tak? Dobra, no to tak to się prezentuje to sushi. Hanusia już się nie mogła doczekać na taty, więc co, testujemy. Jeszcze nigdy wcześniej nie jadła sushi. No z tą pałeczką to ciężko będzie chyba, kochanie. Tak se weź do rączki, mówię ci, no. I ugryź sobie, bo całego nie włożysz. Możesz sobie tu w tym sosie zamoczyć, jak chcesz. No i co powiesz?
Troszkę mi nie smakuje to.
To ci nie smakuje, to sobie wyciągnij, co tam ci się nie podoba. A to jest akurat ogórek tam był, zobacz. A tu jest mięsko, no łosoś.
Mięsko. Mama, co mogę sobie zamoczyć?
No to sobie tak weź i tak o. Tak, ci zamoczyłam. No to jest mocny taki sos, inny smak. Nie smakuje?
Nie.
No okej, no to nie mocz już w tym sosie, tylko zjedz sobie to mięsko. No ale jak oceniasz te sushi? Smakuje ci to czy nie bardzo? Dobre? Jak sobie wyciągnęłaś to, co ci nie pasuje, to dobre jest.
Jeszcze by chciała coś.
Dobrze, to zaraz sobie wybierzesz. No to nie, to jest ostre. To nie może to by ci smakowało, ryż i łosoś.
Tak.
Okej, dobrze, to już ci mama da.
Mateuszku, wszystkiego najlepszego.
<laughs> Jest nasz solenizant nad talerzem sushi.
Ja jestem wykąpany już. Wykąpany już jestem. 20:50, wróciłem o 20 w ogóle, no bo wiecie. Jakby te urodziny były specyficzne i tak sobie myślę. Ostatnio jakoś tak parę tych urodzin takich specyficznych było, bo miałem 30 na sali. Później były covidowe takie urodziny. Teraz też są specyficzne, no bo jakby... Może nie tyle, że nie dostałem prezentu, bo dostałem bardzo fajny prezent, bardzo lubię taki prezent. I bardzo się cieszę z tych urodzin, ale no te dzisiejsze urodziny to mam nadzieję, że na prezent sobie dzisiaj zapracowałem. Że mój prezent będzie w nocy z piątku na sobotę, no bo plan jest taki, żeby w nocy z piątku na sobotę tam spędzić noc, czyli w nowym domku. I mam nadzieję, że jakby dzisiaj w te urodziny pracowałem sobie na swój prezent urodzinowy. Nie tylko mój prezent, bo to będzie też nas wszystkich prezent. Ale teraz zasiadłem już wykąpany do sushi.
Tak, i zjedz wreszcie.
Przy okazji też mnie trochę szushi. Chciałbym się jakiejś wody napić, ale... No, mieliśmy smaka na sushi, już na plan był taki, że i tak w Sylwestra na pewno będzie szamany sushi, a tu
Troszkę wcześniej. Ale nic straconego.
troszkę wcześniej. Miła niespodzianka, ale nie wiem, czy wam Paulinka mówiła, jak się dowiedziałem o tym, że będzie sushi.
Nie.
<laughs> Nie?
Nie, i niespodzianka nie wypaliła.
Siedzę sobie w nowym domu za potrzebą. Przeglądam telefon. <laughs> Nagle powiadomienie, belka z góry, nie? Z mBanku płatność. <laughs> Ja dzwonię do Pauliny, a Paulina, no nie, ja zapomniałam.
No i tak to jest. Z tymi kontami tak to jest. Nie, a pani nie miała mi wydać i wiesz, o co chodzi, był problem.
Z tymi...
I wiedziałam, że jak akurat w tym momencie nie będziesz nic robić, to od razu ci to wyskoczy i to zczaisz. Bo jakbyś jeszcze był zajęty czymś, to to by potem zeszło ci na dół w powiadomieniach pewnie, wiesz, o co chodzi.
No.
Dobra, już dajemy mu spokój.
Tak jak wiecie, ja pracowałem z teściem, bez którego dużo rzeczy by tam nie powstało i dziękuję mu za pomoc. To tam działałem z teściem, no i wiecie, wsiadłem do samochodu i podzwaniałem do paru osób, które do mnie się próbowały dodzwonić, na parę SMS-ów odpisałem. Wam też wszystkim dziękuję za życzenia, za pamięć, bo ja to jestem taką osobą, dla której właśnie pamięć o tych urodzinach się najbardziej liczy. I jak często się mnie Paulina pyta, co bym chciał dostać na urodziny albo na święta, to ja mam dużo rzeczy, to ja nie mam jakichś tam marzeń i takich, że tak powiem, przyziemnych. Jak już mam marzenia, to ja bym chciał dostać Aston Martina albo Ferrari.
No, takie nie do spełnienia.
Takie nie do spełnienia mam marzenia, z tych takich do spełnienia to dla mnie, zamiast tam rzeczy materialnych, to dla mnie jest ważna pamięć, jak ktoś o mnie pamięta, to jest dla mnie bardzo ważne na przykład. Także raz jeszcze wszystkim wam dziękuję za pamięć i za oglądanie tego vloga.
Dobra, jedz, bo już ci pewnie ślina leci.
Jak chcecie mi jakiś prezent spełnić, to możecie kliknąć subskrypcję. Smacznego.
Dobra, idę też. <laughs> Co ty myślisz, sam będziesz jeść?
No.
<laughs> No hello, dzień dobry, to jest mój pomocnik.
A nie?
Dzisiaj z takim panem pracuję tu na domie, zobaczcie, tu sobie szorujemy podłogę. No, bo tu troszkę jeszcze widzicie, tata jak malował sufity, to tu się tak czasem mu pochlapało, no to mama siedzi i szoruje z Miłoszkiem. Zobaczcie, tu już jest lustro dokończone, ale nie wiem, pokazywałam? Nie, lustro już pokazywałam, ale lameli nie pokazywałam. Tak właśnie prezentują się lamele. Dzisiaj będzie telewizor, kanapy stoją, leżą, zwał jak zwał. Dywan nawet kupiliśmy, więc coś tu się pojawi na pewno. Jeszcze listwy będą przypodłogowe do dokończenia, bo zapomniałam, co ja gadam. Po prostu kupiłam za małą ilość, no i dzisiaj dopiero kurier znowu dostarczy. To już listwy niestety na dole będą po świętach, bo u góry są już wszystkie zrobione. Miłek! No dzisiaj to jest robota takiego głupiego, nie? Z Miłoszkiem. Widzicie, on tu mi ciągle chce pomagać. No pięknie. No szoruj. No szoruj, szoruj. Nie do buzi. Nie można. No szorujemy. Szuruburu proszę robić. Tak. No szorujemy, zobacz, tu. Tu, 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 nie wspinamy się do mamy. Tu szuru, szuru, buru robimy. No.